Jest poniedziałek, 22 kwietnia. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z Kalisza. Co dziś w programie? Były kontrole, były mandaty. Straż Miejska podsumowuje sezon grzewczy. Tam nie chcieli zmian. Wyniki drugiej tury wyborów w regionie. Na krótkim łańcuchu, na środku pola, bez picia i jedzenia. Tak ktoś zostawił psa w szczypiornie. Zniszczyli auto kaliszance. Kobieta szuka sprawców. Poranny pożar w kamienicy na Zamkowej. Strażacy ewakuowali dwie kobiety. Pościg ulicami Kalisza. Wiadomo, dlaczego 41-latek uciekał. Jedyny w Wielkopolsce ośrodek wsparcia i testów działa w Kaliszu. Jak można z niego skorzystać? Choć w ostatnich dniach przymrozki dały o sobie znać, to powoli sezon grzewczy dobiega końca. Przez kilka miesięcy strażnicy miejscy kontrolowali, czym kaliszanie palą w piecach. Jakie są wyniki?
Sezon grzewczy dobiega końca, a co za tym idzie, Straż Miejska podsumowała działania zespołu do spraw związanych z szeroko pojętą ekologią. Kontrole trwały 3 miesiące, od stycznia do końca marca.
W toku naszych działań podjęto ponad 340 kontroli kotłów i pieców, z czego ponad 270 kontroli to były kontrole podjęte z inicjatywy własnej. W wyniku interwencji, które były realizowane przez strażników miejskich, w ponad 100 przypadkach stwierdzono nieprawidłowości.
Te nieprawidłowości dotyczyły głównie spalania odpadów w piecach i kotłach, używania niewłaściwego opału, jak i również braku złożenia deklaracji CEP. W trakcie działań patrolu EKO weryfikowane były również klasy pieców węglowych. W wielu przypadkach okazywało się, że osoby spalały właściwy opał, ale były to stare piece, stąd pojawiało się zadymienie. W takich sytuacjach nie wystawiano mandatu, a pouczenia.
Przypominamy tutaj mieszkańcom Kalisza, że zgodnie z przepisami ustawy antysmogowej od 1 stycznia 2024 roku obowiązują nowe przepisy, które wskazują na to, że w chwili obecnej eksploatowane powinny być piece klasy trzeciej i wyższej, a więc te osoby, które jeszcze nie wymieniły starych tak zwanych kopciuchów, powinny tego dokonać w jak najszybszym terminie. Piece klasy trzeciej będą tutaj eksploatowane i używane do końca grudnia 2027 roku.
Biorąc pod uwagę kończący się okres grzewczy, do Straży Miejskiej wpływa coraz większa liczba zdarzeń związanych z podrzucaniem odpadów, wypalaniem traw i śmieci na otwartej przestrzeni.
Informujemy mieszkańców Kalisza, że prowadzić będziemy patrole takich miejsc, będziemy takie miejsca nagrywać za pomocą urządzeń rejestrujących. Mam tutaj na myśli nowoczesne fotopułapki, które zostały zakupione z budżetu obywatelskiego. Dlatego też również do mieszkańców kierujemy apel, jeżeli ktoś widzi dzikie wysypisko, może zgłosić ten fakt do Straży Miejskiej pod numer alarmowy 986, bądź też wysłać maila do naszej instytucji. I prosimy również także o zgłaszanie wszelkiego typu nieprawidłowości, jeżeli ktoś z mieszkańców widzi, że ktoś w danym momencie podjeżdża na przykład pod kontener czy jakieś inne miejsce i dokonuje pozbycia się odpadów w sposób nielegalny, aby zgłaszał nam ten fakt i my będziemy tutaj podejmować stosowne działania.
Mandat za palenie w piecu może kosztować nawet 500 zł i takimi kwotami strażnicy miejscy karali mieszkańców. Odmowa przyjęcia takiego mandatu grozi skierowaniem sprawy do sądu, a wtedy kara z reguły może być znacznie wyższa.
Dogrywka wyborcza zakończona. W niedzielę odbyła się druga tura wyborów samorządowych w tych miejscowościach, gdzie pierwsza tura nie przyniosła rezultatu. W większości samorządów w regionie, w tym w stolicy naszego województwa w Poznaniu, dotychczasowi włodarze obronili swoje stanowiska.
Druga tura wyborów samorządowych odbyła się m.in. w Ostrowie Wielkopolskim. Tam Beata Klimek wygrała, mając 58% głosów, z Jakubem Paduchem z Koalicji Obywatelskiej. Klimek rozpocznie zatem swoją trzecią kadencję na stanowisku prezydenta miasta.
Ostrowianie postawili na ciężką, uczciwą pracę i na rozsądek. I to jest też wielka wartość tych wyborów i tej wygranej. Brawo, Ostrów!
Bez zmian na stanowisku prezydenta również w Koninie. Tam urzędujący włodarz Piotr Korytkowski z Koalicji Obywatelskiej pokonał Roberta Popkowskiego, który startował z Komitetu Prawa i Sprawiedliwości. Korytkowski zdobył 57% poparcia. W Turku urzędujący burmistrz Romuald Antosik wygrał z Piotrem Rybarskim. Bez zmian również w Sieradzu.
Przed nami kolejny etap niezbędnych do dalszego rozwoju Sieradza prac.
Paweł Osiewała zostaje na stanowisku prezydenta. W powiecie kaliskim Marek Cieślarczyk obronił stanowisko wójta Brzezin, wygrywając z Robertem Marszałkiem, a w powiecie pleszewskim mieszkańcy gminy Gołuchów wybierali następcę wieloletniego wójta Marka Zdunka. Nowym włodarzem gminy został Tomasz Pawlak z Trzeciej Drogi.
Trudno wyobrazić sobie, co czuł ten pies przywiązany do krótkiego łańcucha na środku szczerego pola, bez picia, bez jedzenia. Na szczęście ktoś zauważył zwierzę i powiadomił służby. Pies został uratowany, a policja ustala teraz, kto mógł z nim tak postąpić.
3 dni bez jedzenia i picia. Tak długo czekał pies na przyjście swojego właściciela, jednak się nie doczekał, dlatego musiało dojść do tej interwencji. Kilka dni temu w Szczypiornie na polach za budynkiem dawnej Agromy jeden z przechodniów zauważył 3 betonowe pręty, wbite mocno w ziemię, a przy nim przywiązanego na krótki łańcuch wygłodniałego i spragnionego psa.
Tam jeszcze jakaś szmata. Nie wiemy, czy ta szmata była rozłożona na pozostałych dwóch palikach w formie jakiejś tam płachty, żeby chroniła przed wiatrem, czy to było legowisko. To już nawet nie jest takie ważne. Po pierwsze, ktoś tego psiaka tam zostawił na tym polu. Po drugie, osoba, która zgłaszała, już widziała tego psiaka 3 dni wcześniej, czyli ten psiak przez 3 dni w zimnym wietrze, w deszczu na tym polu stał. Są przesłanki, że ktoś w ten sposób próbował zabezpieczyć pole przed dzikami. Czy to prawda? Nie wiemy.
Po interwencji pracownika schroniska wraz ze Strażą Miejską piesek został przewieziony do schroniska, gdzie został natychmiastowo przebadany. W badaniach nie wyszło nic, co miałoby wskazywać na zły stan zwierzęcia. Pomimo przeżytej traumy piesek jest bardzo otwarty na ludzi i nie jest już wygłodniały jedzenia, ale interakcji z człowiekiem.
Niewątpliwie był to psiak, który przebywał w towarzystwie ludzi. Wydaje mi się, że po prostu komuś się znudził i stwierdził, że znajdzie dla tego psiaka takie, a nie inne zastosowanie. Natomiast jest zaniedbany. Widać, że nie jest to psiak, który był kiedykolwiek myty, który był kiedykolwiek uczesany, no nie jest wysterylizowany. Natomiast nie jest psiakiem wylęknionym, a więc jest to ogromny plus. Nie rzuca się na ludzi, nie jest agresywny, czyli niewątpliwie szybko znajdzie u nas nowy dom.
Pies obecnie znajduje się na 15-dniowej kwarantannie, potem przejdzie zabieg sterylizacji, cipowania i zostanie oddany do adopcji. Znalezieniem właściciela psa i pokierowaniem dalej tą sprawą zajmie się kaliska policja.
Czekaliśmy, nauczeni doświadczeniem, zawsze zostawiamy sobie taki jeden dzień, bo wiemy, że zazwyczaj dużo się dzieje. Natomiast od rana nikt tutaj w sprawie tego psiaka się z nami nie kontaktował. I myślę, że w dniu jutrzejszym będziemy zgłaszali my albo koledzy ze Straży Miejskiej zawiadomienie na policję.
Zgodnie z prawem porzucenie zwierzęcia przez właściciela bądź przez inną osobę, pod której opieką zwierzę pozostaje, jest jedną z form znęcania się nad zwierzętami, za co grozi kara nawet do 3 lat pozbawienia wolności. W tym przypadku kara powinna być bardziej surowa, bo gdyby psa nikt nie zauważył, zmarłby z pragnienia i z głodu.
Sprayem uszkodzili karoserię, a pianką uszczelniającą zablokowali koła. Samochód nie dość, że został zniszczony, to jeszcze musiał zostać zabrany lawetą, bo nie nadawał się do jazdy. Wszystko działo się w nocy na jednej z ulic na osiedlu Rajsków, a zdarzenia zarejestrowała kamera jednej z posesji.
O sytuacji poinformowała nas pani Anna, jedna z czytelniczek portalu Fakty Kaliskie. Na ulicy Wapiennej w Kaliszu w nocy ze środy na czwartek około godziny 3:40 doszło do oszpecenia jej samochodu. Wandale byli przygotowani do zniszczenia auta. Spod kurtki jeden z nich wyciąga niezbędne do tego przedmioty, spray oraz piankę uszczelniającą. Przez chwilę kucają za samochodem. Jeden z nich cały czas spogląda za siebie, czy aby na pewno nikt ich nie widzi. Najprawdopodobniej nie mieli świadomości, że ich wizerunek zarejestrowała kamera. Po przygotowaniu tych przedmiotów kontynuują swój nocny spacer wzdłuż ulicy, mijają kolejne zaparkowane auta, jednak postanowili zniszczyć tylko to konkretne. To mi wygląda na zaplanowaną akcję. Samochód został zabrany lawetą, ponieważ pianka uszczelniła koła. Jeden z sąsiadów widział, jak uciekają w stronę ulicy Łódzkiej w okolicach cmentarza Tynieckiego. Sprawa została zgłoszona na policję. Przyjęliśmy takie zgłoszenie. Funkcjonariusze będą w tej sprawie prowadzić czynności w związku z uszkodzeniem mienia, mówi nam podkomisarz Anna Jaworska-Wojnicz, oficer prasowa Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu. Jeśli ktoś z Was rozpoznaje tych mężczyzn, proszony jest o kontakt z policją.
Interwencja strażaków w kamienicy przy ulicy Zamkowej. W niedzielę przed 8 rano straż została zaalarmowana o pożarze mieszkania na trzecim piętrze w jednej z tamtejszych kamienic. Wewnątrz przebywały dwie kobiety w wieku około 50 i 20 lat. Zostały ewakuowane przez strażaków i przekazane zespołowi ratownictwa medycznego. Na szczęście nie wymagały przewiezienia do szpitala. Okazało się, że palił się głównie materac. Dzięki szybkiej akcji gaśniczej nie doszło do rozprzestrzeniania się ognia. Uciekał ulicami miasta, łamał szereg przepisów, doprowadził do kolizji, a na koniec porzucił auto i rozpoczął pieszą ucieczkę. 41-letni mieszkaniec Kalisza ostatecznie został złapany i usłyszał 3 zarzuty. Za to, co zrobił, może posiedzieć w więzieniu nawet 5 lat.
Do zdarzenia doszło w tamtym tygodniu, we wtorek 16 kwietnia przed godziną 17. Funkcjonariusze z kaliskiej komendy podjęli próbę zatrzymania do kontroli drogowej kierującego samochodem osobowym marki Volkswagen. Kierowca zignorował sygnały i zaczął uciekać. Uciekając łamał przepisy, między innymi przejechał przez skrzyżowanie na czerwonym świetle, wjechał na chodnik, doprowadził również do kolizji z innym pojazdem. Ostatecznie kierowca porzucił pojazd i wspólnie z pasażerem podjęli próbę pieszej ucieczki. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie mu łącznie trzech zarzutów. Pierwszy z nich dotyczy zachowania, do którego doszło w okresie pomiędzy 14 a 16 kwietnia, kiedy to mężczyzna zabrał z innego samochodu tablicę rejestracyjną umożliwiającą dopuszczenie tego pojazdu do ruchu na obszarze Polski, a następnie użył tej tablicy, montując ją do pojazdu marki Volkswagen, którym poruszał się 16 kwietnia. Jak ustalono, mężczyzna ten również nie był właścicielem tego pojazdu, bo 16 kwietnia zabrał go w celu krótkotrwałego użycia, powiedział Maciej Meller, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Ostrowie Wielkopolskim. Za popełnione przestępstwa 41-latkowi grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności.
W pojeździe znajdował się również pasażer, który został zatrzymany przez kaliskich funkcjonariuszy policji po zdarzeniu. Prokurator zastosował wobec niego środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego polegającego na zgłaszaniu się 2 razy w tygodniu do właściwej jednostki policji. Nie może też prowadzić pojazdów mechanicznych i musi informować o wyjazdach z miasta.
Być może jeszcze nie wiecie, że w Kaliszu działa jedyny w Wielkopolsce ośrodek wsparcia i testów dla osób z różnymi niepełnosprawnościami. Czym się zajmuje, jak można z niego skorzystać, o tym mówiono podczas specjalnego wydarzenia w sali recepcyjnej ratusza. Cyberoko, odtwarzacze książki mówionej, Mówik, specjalne laptopy czy smartfony, systemy wspomagające słyszenie to tylko niektóre ze sprzętów, które są dostępne w ośrodku wsparcia i testów.
To jest nowe działanie Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Działanie, które ma na celu pomoc osobom z niepełnosprawnością wzroku, słuchu, ruchu. Pomóc w taki sposób, aby mogły wypożyczyć sprzęt. Sprzęt najnowszy, najbardziej nowoczesny, taki, który jest dostępny na rynku. Osoby z niepełnosprawnością są zainteresowane szczególnie łóżkami rehabilitacyjnymi, ale także koncentratorami tlenu, również komunikacją alternatywną czy aparatami słuchowymi.
Takich ośrodków w Polsce jest 19. Jedyny w Wielkopolsce prowadzi Szkoła Podstawowa Specjalna nr 19 przy ulicy Budowlanych w Kaliszu. Wszystkie usługi świadczone przez kaliski OWIT są bezpłatne i mogą z nich korzystać mieszkańcy Wielkopolski.
OWIT funkcjonuje codziennie, jest dostępny codziennie przez 8 godzin. Żebyśmy mogli rozpocząć działalność, przeszliśmy audyt dostępności, także OWIT jest dostępny dla osoby z każdą możliwą niepełnosprawnością. Udzielamy wsparcia w dwóch formach, czyli takiej bezpośredniej, można do nas przyjść, bezpośrednio podczas spotkania otrzymać takowe wsparcie, wypożyczyć sprzęt, ale również jest dostępna druga forma, jeśli ktoś nie ma możliwości dotarcia do nas osobiście, forma kontaktu telefonicznego.
Z ośrodkiem skontaktujecie się pod numerem telefonu 725 316 633. Ośrodek oferuje również bezpłatne konsultacje specjalistów oligofrenopedagoga, logopedy, neurologopedy, psychologa, surdopedagoga, tyflopedagoga, neurorehabilitanta oraz terapeuty integracji sensorycznej.
Dzisiejsza konferencja to dowód dobrej współpracy, bardzo dobrej współpracy z PFRON-em, czyli z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dzisiaj wspólnie z panią doktor Anną Skupień otwieramy konferencję i ta współpraca na poziomie Wielkopolski jest bardzo istotna. Mamy jedyny w Wielkopolsce OWIT, czyli Ośrodek Wsparcia i Testów.
W piątkowym wydarzeniu zorganizowanym przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i Ośrodek Wsparcia i Testów w Kaliszu wzięli udział przedstawiciele samorządów, placówek edukacyjnych, instytucji z obszaru opieki społecznej i służby zdrowia.
Czapki i grubsze kurtki wróciły do naszych szaf. Czy będziemy ich potrzebować w najbliższych dniach? Sprawdźmy prognozę pogody dla Kalisza i okolic. I to wszystko w naszym poniedziałkowym wydaniu. Bardzo dziękuję Państwu za wspólny czas. Życzę spokojnego i ciepłego poniedziałkowego wieczoru. Widzimy się w środę. Do zobaczenia.